Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych, Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych, Dowództwa Wielonarodowego Korpusu Północny Wschód oraz Dowództwa Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód.
A teraz poczty sztandarowe jednostek wojskowych podległych Dowództwu Generalnemu Rodzajów Sił Zbrojnych, jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej, dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej, szesnastej Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej.
Szanowni Państwo, za nami też defilada lotnicza. Spójrzmy w niebo. Przed nami dwa śmigłowce Gimbal G dwa oraz dwa śmigłowce Robinson R czterdzieści cztery Lotniczej Akademii Wojskowej.
A przed trybuną poczty sztandarowe osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, dwudziestej piątej Brygady Kawalerii, Kawalerii Powietrznej jest także poczet sztandarowy czternastego Suwalskiego Pułku Przeciwpancernego, pierwszego Skrzydła Lotnictwa Taktycznego, drugiego Skrzydła Lotnictwa Taktycznego, trzeciego Skrzydła Lotnictwa Transportowego.
Kolejno widzimy w powietrzu ugrupowanie czterech śmigłowców Mi dwa lecących w formacji Klin. Śmigłowce te należą do pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych, w skład której wchodzą czterdziesta dziewiąta Baza Lotnicza z Pruszcza Gdańskiego oraz pięćdziesiąta szósta Baza Lotnicza z Inowrocławia.
A przed trybuną poczty czwartego Skrzydła Lotnictwa Szkolnego, pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych, Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej. Przed Państwem kolejne ugrupowanie śmigłowców to lecące w formacji Klin trzy W trzy Sokół z siódmego Dywizjonu Lotniczego, wchodzącego w skład dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim.
A przed nami na lądzie wyjątkowy pododdział przewodników z dwudziestoma dwoma psami służbowymi. Szanowni Państwo, wia- ważna wiadomość, że psy zostały dopuszczone do udziału w defiladzie przez lekarzy weterynarii.
I już słyszę stukot końskich kopyt, widzę piękne mundury i żołnierzy ze szwadronu Kawalerii Wojska Polskiego. Kawalerzystów w defiladzie prowadzi kapitan Tomasz Wyczawski, dowódcą pocztu proporcowego jest porucznik Jan Hawryłczak.
A na niebie kolejne ugrupowanie śmigłowców, to lecące w formacji Klin trzy W trzy Sokół.
trzydzieści jeden pięknych koni. Tradycją jest, że dowódca jeździ na koniu karym, na siwkach trębacza, poczet proporcowy na koniach gniadych.
Przed Państwem śmigłowiec W trzy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej prowadzi w formacji Grot śmigłowce A W sto jeden oraz A W sto czterdzieści dziewięć.
Przed Państwem Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego pod dowództwem podpułkownika Artura Czereszewskiego, kapelmistrza podporucznik Zofii Gus. Tamburmajorem jest starszy chorąży Tomasz Pieczka. Serdecznie dziękujemy za oprawę muzyczną wielkiej defilady.
A przed Państwem śmigłowiec Mi siedemnaście z trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego prowadzi w formacji Klin dwa śmigłowce A H sześćdziesiąt cztery Apache sojuszniczych wojsk Armii Stanów Zjednoczonych. A H sześćdziesiąt cztery Apache to podstawowy śmigłowiec szturmowy amerykańskiej armii, będący również na wyposażeniu wielu państw na całym świecie.
Szanowni Państwo, teraz patrzymy już tylko w niebo. Przed Państwem śmigłowiec Mi siedemnaście z trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego prowadzi w formacji Klin dwa śmigłowce A H sześćdziesiąt cztery Apache sojuszniczy wojsk U S A.
Śmigłowiec W trzy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej prowadzi w formacji Grot śmigłowce
Polska dysponuje trzema samolotami Boeing. Służbę w siłach zbrojnych rozpoczęły w dwa tysiące siedemnastym roku. Dysponują kabiną H.
tysiąc kilometrów na godzinę i masą startową dziewięć i pół tony służy do realizacji szkolenia lotniczego w Szyb. Grot samolotu Su dwadzieścia dwa pocisków rakietowych wyrzutnia sterowana jest zdalnie z wozu kierowania bądź może działać autonomicznie.
I przed Państwem zautomatyzowany wóz dowodzenia Łowcza trzy K z ósmego Dywizjonu Przeciwlotniczego ósmej Flotyli Obrony Wybrzeża. Parą pojazdów Łowcza dowodzi Andrzej Pipka.
Trał przeciwminowy lekki Bożena, przewożony na przyczepie samochodu Star czternaście sześćdziesiąt sześć.
I dwa egzemplarze Topola T,
Mariusz Latek.
W D K T O Rosomak z Pułku Wsparcia Dowodzenia Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód.
Aparatownia transmisyjna R W C dziesięć T, przeznaczona do pracy w systemie cyfrowej łączności utajnionej. Otrzymał dodatkowe opancerzenie. Czołg Leopard dwa A pięć wyposażony jest w armatę kalibru stu dwudziestu milimetrów, stosowany do prowadzenia walki z innymi czołgami, celami opancerzonymi, naziemnymi i powietrznymi. Może do działania dzień i noc w każdych warunkach terenowych.
Zbliża się punkt dowodzenia W D Krab. Wystawiany został przez pierwszą Mazowiecką Brygadę Artylerii.
I zbliża się stu pięćdziesięciopęciomilimetrowa samobieżna haubica Krab, przeznaczona do niszczenia systemów rakietowych, baterii, artylerii i obiektów przeciwlotniczych, stanowisk dowodzenia, węzłów łączności i umocnień terenowych oraz innych ważnych obiektów przeciwnika. Kolumną dowodzi podporucznik Marcin Hawryluk. Prezentowany egzemplarze pierwszej Mazowieckiej Brygady Artylerii.
W naszym kierunku zmierza już kolejny pojazd pojazd drugi. Kolumna wojsk specjalnych z dwoma opancerzonymi pojazdami platformy. Zbliża się do nas M A T V Mrap z jednostki wojskowej Agat. Kolumną pojazdów Mrap dowodzi oddział pierwszy Produkowane w kilku wersjach. Wspólną cechą mrapów jest zwiększona odporność na wybuchy min i duża mobilność w trudnym terenie. Bezpieczeństwo pięcioosobowej załogi jest większe niż innych czołgów. Między innymi dzięki specjalnie skonstruowanej kabinie.
Podziwiać żołnierzy transportem złożonych Pojazd do powietrznego jest przygotowany dla wojsk aeromobilnych.
Zakończyła się prezentacja sprzętu wojsk
Zintegrowany z
I zbliża się już do nas artyleryjski wóz dowodzenia
Zainstalowana na podwoziach samochodów ciężarowych dużej ładowności i podwyższonej mobilności, dysponujących kabiną dla sześciu osób, a także hakowym systemem załadowczym.
i wyrzutnie rakietowe Himars, pierwsza mazurska brygada artylerii, dowódcą jest kapral Przemysław Rymkiel. System artylerii rakietowej wysokiej mobilności. Lekka, dwuprowadnicowa wyrzutnia rakiet zamontowana na podwoziu opancerzonej ciężarówki. System zapewnia wsparcie ogniowe poprzez wykonywanie głębokich uderzeń ogniowych na donośnościach do trzystu kilometrów.
I zbliża się do nas system obrony powietrznej Patriot Wisła. Dowódcą kolumny jest kapitan Wiktor Zięba. System obrony powietrznej Patriot Wisła jako zestaw rakietowy średniego zasięgu jest przez... W skład zestawu wchodzą kabina E C S R I U A N M S Q sto trzydzieści dwa, zestaw obsługowo-naprawczy B M C, polowa stacja zasilająca R P P trzy, mobilny warsztat części zamiennych S R B T oraz trzy wyrzutnie pocisków rakietowych.
Za wyrzutniami Wisły P S R A Pilica, trzy egzemplarze z trzydziestego drugiego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej trzeciej Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej. Dowódcą kolumny Pilica jest plutonowy Rafał Niedźwiecki.
Następnie widzimy pojazd minowania narzutowego Baobab-K. Dowódcą jest starszy kapral Konrad Harbarczyk. Pojazd minowania narzutowego przeznaczony do ustawiania narzutowych kul minowych.
Wykorzystuje on miny przeciwpancerne M N sto dwadzieścia trzy.
Węzeł teleinformatyczny w wersji kontenerowej z dziewiątej Brygady Wsparcia Dowodzenia dowództwa Generalnego Dowództwa Obrony.
Węzłowy wóz kablowy W W K dziesięć C. Przeznaczony do zapewnienia budowy polowej sieci abonentskiej informatycznej.
Przed Państwem ugrupowanie sprzętu sił sojuszniczych.
Styl dwudziestomilimetrowej armaty czołgu w celu znaczący sposób zwiększyło możliwości ogniowe na polu walki.
Pojazdy.
Kolumną dowodzi porucznik Szymon Pieszek.
Za leopardami, proszę Państwa, widzimy Abramsy M jeden A jeden pierwszego Abrams dowodzi dowódca pierwszej kompanii czołgów pierwszego Batalionu Czołgów pierwszej Brygady Pancernej, porucznik Kamil Gromadziński. Czołg Abrams M jeden A jeden to czołg podstawowy przeznaczony do prowadzenia działań bojowych w dzień i w nocy, w każdych warunkach terenowych, a także przy ograniczonej widoczności. Główne uzbrojenie czołgu Abrams stanowi armata kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry wraz ze sprzężoną karabinem maszynowym kalibru sześćdziesiąt dwa oraz karabinem zamontowanym przy gładzie Douglas. W warunkach terenowych, a także przy ograniczonej widoczności. Służy do zwalczania czołgów, wozów bojowych, pojazdów opancerzonych przeciwnika. Uznawany jest za jeden z najnowocześniejszych statków pancernych. Wyróżnia go mniejsza waga, duża manewrowność oraz nowoczesny system kierowania czołg K dwa waży pięćdziesiąt pięć ton.
Tomasz Cichecki. Przed Państwem wspaniały egzemplarz pochodzący z pierwszej Mazurskiej Brygady Artylerii. Południowo-koreańska haubica samodzielna na podwoziu gąsienicowych, przeznaczona do niszczenia artylerii, stanowisk dowodzenia, umocnień terenowych oraz systemów przeciwlotniczych przeciwnika ma wymyślniejsze
Czołg K dwa waży pięćdziesiąt pięć ton.
Widzimy przekaz żołnierzy składany przez Wojski. Żołnierze, którzy defiluje dowódca Brygady Wojskowej Akademii Lotniczej imienia generała Jarosława Dąbrowskiego z Warszawy oraz żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Szanowni Państwo, wszyscy tworzymy silną biało-czerwoną do wykonywania szerokiego spektrum zadań.
To było piękne zakończenie uroczystości z okazji Święta.
Biało-czerwona, dziękujemy, że jesteście z nami.
Szanowni Państwo, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego generał Rajmund Andrzej Bach złożył na chwałę prezydentowi o zakończenie.
Jednak, Państwa, Dzień z Wojskiem Polskim trwa. Zapraszamy serdecznie na wojskowy piknik rodzinny Silna Biało-Czerwona zorganizowany.